Gościu jest tam daleko z tymi psami.
Witamy w kolejny dzień, w kolejny weekend. I znowu były wylewy. <laughs> Zobaczcie. Już znaleźliśmy jedną piłkę, pokażę wam później. Ale już nie ma tyle, co było wcześniej. W poprzednich, w jednym z poprzednich odcinków. Straszne błoto. Trzeba uważać. Idziemy na zbiory, poszukać piłeczek. O, Heniu? Idziesz, Heniu? Uh! Zostaw kija. Zostaw kija. Chędziuś, zostaw kija. <laughs> Zostaw kija. Ej, ty łobuzie. To jest mój kij.
Killer cześć.
Killer.
No tu jest.
<laughs> Jak tak fajnie.
dwadzieścia dwa numer się odezwał.
<laughs> Tam hasają. Ale byś Heniu gonił, co? Tak się patrzy.
<laughs> Zabójcy.
trzydzieści dziewięć ucieka. <laughs>
Nie, chyba wracamy, co? Czy chcesz tu przejść?
No.
Bo to znowu nie wiem, gdzie wyjdziemy.
Tam ile malutko. Nie, nie będziemy tam szli, ale chciałam tylko zobaczyć te.
Tak chyba popatrzyć, nie. No tam jaka banda jest.
No. No, Heniu, ciebie wpuścić, nie? Podoba ci się tu? Co?
No, stres.
<laughs> No, właśnie. Chodź na króliczki teraz.
Chodź, wracamy.
Chodź, pójdziemy na króliczki, tak.
Ale poczekaj.
Ej, ej, łobuz! Wracaj tutaj. No nie wolno chodzić. Morderstwo z zimną krwią to było.
I to, co on je teraz, to jest, yy, jak to się nazywa?
Flaki wołowe.
Fl- żwacze wołowe. I to śmierdzi tak strasznie, że trzeba o dom wietrzyć.
Ale dla Henia to delicje.
Ojej. No, dla Henia delicja. Nom, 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 jakie to wspaniałe.
Było dobre, tak? No, za darmo nic nie.
O, Heniu, teraz idziemy szlafen. Tak, teraz szlafen.
Mhm.
Heniu, szlafen. Ech, jeszcze popić trzeba. <laughs> Już. Zostaw mi buta. <laughs> Heniu, no chodź, pokażemy, co jest w bucie. No chodź. <laughs> Chciałeś to, jak ty tam to wrzuciłeś? Weź mi wytłumacz. No. No już masz piłeczkę. No, już masz. Już zadowolony. I to nie jest zabawa już, tak? No, bieda. <laughs> Matka zepsuła zabawkę. Heniu, szlafen już. Już jest późno. Tak. Piesek, gdzie szlafen? Bez wygłupów. Piesek, szlafen. Heniu, szlafen. Tak? Matka szlafen. Wszyscy szlafen. No. Dobranoc.